Cześć, siemanko wszystkim, bardzo dużo ciekawych materiałów mam do nadrobienia na kanale, ale zanim nadrobię niektóre materiały, no to witam serdecznie dzisiaj na konkursie FIBA, gdzie to dzisiaj jesteśmy w Edmonton. Gdzie w ogóle jest te Edmonton? Nie wiem, ale zaraz to sprawdzimy. Edmonton jest, drodzy Państwo, w Kanadzie. No więc mamy FIBę 3x3 w Kanadzie i dzisiaj sobie to ocenimy. Zanim zbluzgam eliminację FIBA 3x3, o które tak bardzo walczyłem, które odbyły się w sobotę, zanim pojawi się na kanale konkurs wsadów z Ustronia, z Jersey, z Bibola, no to muszę nadrobić stare tutaj rzeczy. Na początek, zanim zaczniemy, zapraszam wszystkich na hadzbe.pl do trenowania ze mną, jeśli chcecie skakać wyżej, jeśli chcecie być dunkerem, siatkarzem, koszykarzem i właściwie kim tam chcecie, nawet jakimś heteroseksualnym albo nieheteroseksualnym potworem, też wam z tym pomogę. Ale dzisiaj zaczynamy sobie oceniać konkurs wsadów Edmonton. Kto jeszcze nie śledzi, zapraszam na TikToka, na Instagrama. I chyba dzwonił do mnie z Mediamarktu. Nie, Fafał. Co tam? Jestem w domu. To przynieś mi miskę. Dobra, na razie. Siema. I chuj, przerwa na żądanie. Idę odebrać miskę. Nie miskę, że z samochodu olejową, tylko że miskę jakąś, chuj wie właściwie co. Jakby co, to mam miskę, więc teraz już mogę oceniać. O, taką mam miskę zajebistą i możemy lecieć dalej. Dobra, chuj z tą miską. I puszczam sobie play. Kogo dzisiaj mamy na konkursie wsadu? Mamy Tylera Curry, który ostatnio wygrał z Piotrem Grabowskim na Kłaju. Mamy Dominika Gonzalesa i Christophera Johna. CJ Champion tak zwany, kto się interesuje dunkingiem, to go zna. Aczkolwiek bardziej interesujący jest dla mnie... Cicho, oddech muszę wziąć, bo się zmachałem wychodząc po tą miskę. Najbardziej interesujący jest dla mnie ten Dominik Gonzalez. Naprawdę niesamowity progres zrobił. Bardzo niski, bardzo eksplozywny. On jest jakiś taki, nie wiem, jakiś taki, nie wiem, nie Tajlandczyk, ale ma taką urodę, śliczny jest taki jak z Tajlandii po prostu. No i dobra, tutaj rozgrzewki widzę, nie ma za wiele, już obsługa tutaj Kerry ściga, zabiera mu piłkę, bo chyba będzie przedstawienie. O kurwa, nic tam nie będzie. O! Teraz będzie, bo miałem podgłośniony niestety konkurs i pierdoliłem tutaj głupoty z podgłośnionym konkursem, ale teraz już będzie to, myślę, że w miarę. No dobra, zobaczmy sobie, co tutaj dzisiaj zobaczymy. Oczywiście świetne jury, czyli nie wiadomo, kto tam siedzi właściwie, czy ogarnia, czy nie ogarnia. Tyler Curry trochę taki jakiś zoszołomiały, musiał sobie rzucić. Dominik Gonzalez, no i CJ Champion. O, z tą fotą, widziałem tą fotę, zajebista fota była. A co do Dominika, zobaczcie sobie, Gonzaleza oczywiście, zobaczcie sobie, że jest tutaj najniższy i nawet wygląda, że jest sporo niższy od Tylera Curry. No i pierwszym zawodnikiem, pierwszym uczestnikiem i gościem, który będzie dzisiaj jako pierwszy wsadzał, jest chyba Tyler Curry. Jeśli mam jakąś niedyspozycję dzisiaj większą, to sorry, ale wiecie, sobota, wesele, niedziela, powiedzmy, że poprawiny. No i jest jak jest, ale trzymamy zawsze formę. Z lewej strony tutaj nabieg i Tyler Curry robi 360, taką samą jak widzieliśmy na Kłaju, dokładnie. Ciekawy wsad, drugi raz go można powiedzieć widzę tutaj gdzieś na konkursie w życiu zrobiony, czyli Tap Dunk 360. Jest to 360, gdzie podczas obrotu klepie on w tablicę i dopiero wykonuje wsad. Wygląda to bardzo łatwo, bardzo lekko. Masa dunkerów, naprawdę masa dunkerów jest w stanie wykonać ten wsad według mnie. Aczkolwiek jest to ten wsad, gdzie widzimy jakiś powiew świeżości w stosunku do tego, co widzieliśmy wcześniej. I za samą kreatywność gdzieś tutaj ósemki mogą być, nie będę się tutaj z tym kłócił, niech będzie, że ósemki. A gdzie są moje oceny? Gdzie są moje oceny? Kurwa, czekajcie. Została mi jedna, gdzie reszta? O Jezu, wyjebane wszystkie w kosmos, idę po oceny. Czekaj, Dominik, nie wsadzaj! Nie wsadzaj! Nie wsadzaj, dobra, jestem, zdążyłem. No i Dominik, piłka na głowę, czyli będzie push-offik, aczkolwiek on ma niezłe te push-offy. I pierwszy wsad to taki jedną ręką windmill, można powiedzieć, chociaż ciężko to nazwać windmillem, gdy piłka nie jest zakręcona, tylko właściwie ruch jest wyciągany taki z dołu do góry. Tu jest push-off, czyli odepchnięcie się od głowy, aczkolwiek on naprawdę wysoko skacze, więc nie widać tu tak bardzo tego push-offa, ale jest, musicie mi zaufać, czysto wykończone, na fajnym takim stylu, na takim luzie i wygląda to naprawdę... Nie no, kurwa, karetka, no ja nie wierzę. Już, tam, już pojechaliście? No dobra, ale panie Dominiku, o ile twój wsad wyglądał efektowniej od tamtej 360, to ja bym nie dał niestety wyżej za to. Dla mnie to by była dalej siódemeczka, bo niestety siódemeczka, pushofik, cipeczka. Tak się rymuje po prostu. O, troszkę sobie tu poprawię. Więc no ja bym dał tutaj siódemkę. I zobaczymy sobie, jak CJ Champion odpowie. Ale widzę, że CJ kładzie piłkę również na głowie, ale nabieg jest jak do double upa. I tak, jest to próba double upa spudłowanego. Ale czy jest w stanie wykonać? Raczej jest w stanie wykonać, no nie mam tutaj oczywiście wątpliwości, ale no czy w pierwszej próbie? No na pewno nie. Czy w drugiej próbie? No nie wiem. Double up, jak ja to zawsze mówię, bardzo oklepany wsad pod nogą nad stojącą osobą i jest wykonany gwóźdź czysto, aczkolwiek jak zawsze powiem, widziałem lepsze double upy. Czy dałbym tutaj najwięcej za ten wsad? Na pewno wyżej oceniony niż Gonzaleza. 360 Curry dla mnie jednak najbardziej taka, nie wiem, powiew świeżości, tak jak to mówiłem. No i double up. No i tutaj brakuje oczywiście tych połówek, bo jeśli już dałbym, dajmy na to, ósemkę za wsad Tylera Curry'ego, no to dziewiątka, 8,5 za double upa. Nawet nie, nawet nie. Wolałbym chyba tą 360. Ale również dałbym tutaj gdzieś powiedzmy z ósemkę w okolicy tego. Zresztą dalej konkurs zweryfikuje i tak wygra pewnie najlepszy. No dobra, co tam, zimno macie, że ubieracie jakieś bluzy i biegacie? Chyba tak. Chociaż patrząc po publice, no i są ludzie w krótkich koszulkach, są ludzie w bluzach, są heteroseksualni, coś. Dobra, nieważne. No i zobaczmy sobie, co ma do zaprezentowania Tyler Curry. No i Tyler Curry troszkę delikatnie po prawej stronie za linią 3 punktów. Będzie coś z narzutu. Mamy tu narzut niedokładny, zdecydowanie za głęboko ta piłka poleciała aż za siatkę, aż pod tablicę, więc nie było sensu z tego cokolwiek robić. Jeśli narzut jest nieudany, często szkoda w ogóle tracić energię na to. Ok, i Tyler Curry próbuje za plecami, aczkolwiek nie wiem, czy jest w stanie to wykonać w konkursie. Nie wiem, czy trenował ten wsad, żeby przygotować go na konkurs. Jest w stanie oczywiście zrobić ten wsad, jednak większość tych dunkerów amerykańskich, oni skupiają się po prostu na dunk sesjach, na robieniu wiralów i tak dalej. A konkursy szczerze nie są ich takim, jakby to powiedzieć, głównym źródłem dochodu, więc oni się po prostu tym bawią. Zobaczymy, czy jest w stanie dać. O Jezu, tragiczny narzut. Niestety widać tutaj, że o ile skacze wysoko, o ile technikę ma na pewno nie najgorszą, to technika narzutu i dokładność tego narzutu jest po prostu tutaj no lipna. No i nawet tej piłki nie przekłada. No niestety, to nie jest to, co u Piotrka Grabowskiego, że on ma dopracowane za plecami na przykład z kozła i on sobie robi to 10 na 10 na rozgrzewce. I Tyler Curry pudłuje sobie paczkę i po prostu ma wyjebane. No co się stało? No co się stało? Nie ma co zwalać tutaj za bardzo na warunki, bo każdy ma takie same warunki. Zacznijmy od tego. Więc z reguły często dunkerzy mówią, a bo mi się coś tam piłka nie odbijała, albo coś tam, coś tam. Wszystkim innym się odbijało na konkursie tak samo. Wszyscy mieli tą samą temperaturę, ten sam kosz, tą samą piłkę, więc nie ma co tutaj za wiele mówić o warunkach, bo w warunkach generalnie wszyscy startują takich samych. No i teraz czekamy na odpowiedź Dominika Gonzaleza. Kurde, dużo tych wsadów nad ludźmi, zdecydowanie za dużo. To już kolejna piłka na głowie, tym razem nabieg na wprost kosza. I co on z tego zrobi? Reverse windmilla, łokieć, nie wiem, ciężko mi ocenić. Okej, to była próba łokcia, ale niestety push-offik nie wyszedł i było za nisko, nie dało rady tutaj łokcia wepchać. Kurde, no czekam, aż jakaś rewolucja zajdzie w tym dunkingu i przestaną kłaść tak tą piłkę perfidnie na głowę. Wiecie, nawet teraz jakbym miał już robić taką pakę w konkursie, to już bym kurwa dał to 20 cm wyżej nad głowę, żeby to, no, to, jak to wygląda, no dunking jest troszkę zjebany przez przesadne kładzenie oczywiście tej piłki. No próba windmilla łokcia nad kimś, no i wyszedł generalnie ten sam wsad, który robił wcześniej, tylko dużo brzydszy i dużo brzydszy i dużo słabszy. No i w tym wypadku, skoro on dostałby, dajmy na to, siódemkę za pierwszego push-offa, to za to by dostał szóstkę, bo był to gorszy wsad niż jego pierwszy, więc na razie Dominik Gonzalez ma tutaj dwa takie same wsady, można powiedzieć. Na razie to jest chyba runda ta pierwsza, czy tam druga, potem do finału chyba przechodzi dwójka. Ósemki, siódemki, no siódemka niech będzie, ósemki zdecydowanie myślę, że za wysoko. Ten ma okulary, nic nie widzi, drugi ma okulary, też nic nie widzi, więc ten w środku nie ma okularów, więc może coś widzi. No i idziemy sobie dalej i CJ Champion. Spójrzmy, CJ Champion. Co ma tutaj do pokazania nasz CJ Champion? Tam punkty mamy Dominika Gonzaleza 23 pokazane. No i co? Dawać, dawać. Czyli przechodzicie do finału we dwójkę? Tak mi się wydaje, że przechodzicie przez... No bo wiadomo, pudło miał Tyler Curry, więc on chyba nie przejdzie. No i CJ Champion z koziołka. Windmill z kozła. Nie wiem. Zaraz to jest jeszcze pierwsza runda i zrobił to po prostu, żeby przejść do finału. Czy jest to już finał? No jest to po prostu windmill z kozła, no kuźwa, piłka nawet nie przeszła jakoś super czysto przez obręcz, mocno przywalił, wiadomo, fajnie, nie najgorzej stylowo, dużo luzu, ale nie jest to zasięg, który sprawiłby, że jaram się super turbo windmillem z kozła. Oczywiście sam nie jestem w stanie tak zrobić, ale porównujemy też do tego, co widzimy na świecie i właściwie Tyle ludzi, co w NBA, czy graczy, nie będąc produnkerami, jest w stanie zrobić lepszego windmilla i zamknąć go czasem nawet łokciem, no to nie chcę zliczyć, więc dla mnie jest to po prostu, no to jest po prostu windmill, szóstka, siódemka, nic więcej. I Dominik Gonzalez, nie wierzę, będzie z narzutu wsadzał? Uuu, no dobra, zaskocz mnie. Zaskocz mnie. Podejrzewam, że jakąś 360 może też zrobić. I chyba tak, jest to już runda finałowa. No i dawaj, Dominiku, pokaż, co tam masz do zaprezentowania. Czekaj jeszcze na swoją kolej. Brawa, brawa, brawa. No, generalnie teraz jest chyba finał. Tak jest, teraz jest finał. Czyli teraz przeszedł. Dobra, wszystko już jest wyjaśnione. No, czyli CJ Champion po prostu sobie tam zrobił paczkę, żeby wejść do finału. No i w finale zobaczmy sobie, co Dominik tutaj pokaże. On nie ma dużego wachlarzu wsadu, podejrzewam, że to będzie 360. Nie widziałem tego w życiu, 360 jedną ręką. Tak jest, on nie ma dużego wachlarzu wsadów, bardzo łatwo przewidzieć, co jest w stanie zrobić i on tu ma bardzo wąski repertuar. Kilka wsadów wiem, że jest w stanie zrobić nad ludźmi, które są push-offami. No i to jest taka 360 jedną rączką, nieczysto, lekko tam wciśnięta, aczkolwiek fajnie wygląda luźno jeszcze na te gabaryty. Ja daję tutaj, drodzy Państwo, siódemeczkę. Daję tutaj siódemeczkę, tym bardziej, że runda finałowa jest oceniana tak jakby niezależnie od tej pierwszej, ta runda finałowa, więc ja daję tutaj siódemkę i siódemka jest naszym takim wyjściowym, startowym ocenianiem, gdzie będziemy dalej. Dziewiątki jebło was na łeb, dziewiątki jebło was na łeb, 8, ty masz okulary, jesteś usprawiedliwiony. No dobra, jak dziewiątki dają oni w pierwszym wsadzie rundy finałowej, gdzie właściwie gość robi 180, 360, nazwijcie to jak chcecie, bardziej 180 z narzutu jedną ręką, no to nie, to zdecydowanie za wysoko. Piłka na przedramieniu, domyślam się, co to za paka. Okej, to jest taka specyficzna 360, którą robi właśnie CJ Champion. On tą piłkę tak przytrzymuje na przedramieniu tutaj w okolicy klaty i bardzo ciekawie wygląda ten wsad. To jest właśnie przykład takiej 360, która wygląda inaczej, wygląda dość wyjątkowo i nie jest robiona przez wiele osób. Naprawdę nie jest łatwo skontrolować w ten sposób piłkę, no i mamy. I zdecydowanie jest to lepsza 360 niż tą, którą widzieliśmy przed chwilą u Gonzalesa. Aczkolwiek i tak, zarówno w tamtym, jak i w tym wsadzie nie ma mocy, nie ma jakiejś siły. Raczej jest skupienie się tutaj na po prostu zrobieniu tego wsadu. Ale naprawdę fajnie, pod koniec się jeszcze położył. Ale wiadomo, nie głowa na obręczy, nie jakieś jebnięcie. Mimo to, jeśli za tamten wsad Dominik dostał u mnie siódemkę, To tutaj gościu dostaje ósemkę, bo jest to lepszy wsad. Już mamy jakoś fajnie, logicznie ocenioną rundę. No i dostaje oś... O kurwa, no banda, no... Dobra, nieważne. Na chuj strzępić ryja, jak FIBA to FIBA, nie? Te konkursy to po prostu są. Wiadomo, ktoś mi powie, no ale w Polsce też na te konkursy to jeździsz z chłopakami, to też tak oceniają i tak dalej. No tak, ja powtarzam, no to są konkursy, które są często oceniane w sposób słaby, nie oszukujmy się. Są to konkursy amatorskie, nie są to konkursy profesjonalne, że wyłaniają mistrza świata, którego nie ma. Więc pasowałoby chociaż na takich konkursach mieć to dopracowane. Ale po co coś zmieniać, co działa. I T double up. Na plusy na pewno wykończenie, wysokość i styl. Dobrze wyglądał, był taki luźny, mocno włożony. Patrzcie, głowa prawie na obręczy. Push-off jest widoczny, aczkolwiek bardzo taki eksplozywny jest ten push-off i ciężki do zauważenia dla wielu osób, bo on sam z siebie też fajnie skacze. Ale no niestety, gość właściwie 90% wsadów na razie to są push-offy, jeden nie push-off i daję za takiego T-double upa mu również siódemkę, więcej za to nie dam. T-double upy widzimy obecnie nad 5 osobami, takie latające. Dziesiątka za T-double upa i dziewiątka za T-double upa. Chuj dupa i papa. No niestety, chuj dupa, kamień kupa. No po prostu gościa tu widać już troszkę faworyzują, bo wiadomo, jasna karnacja, najniższy. Te wsady jednak są takie, powiedzmy, przyjemne dla oka, no nie mogę powiedzieć, że nie. Aczkolwiek według mnie to są dość oklepane wsady i wsady, które nadają się na rozgrzewkę dla NBA. No cóż. Pro Dunking NBA. Pro Dunking powinien być lepszy niż NBA, a jak widzę wsady, które są rozgrzewkowe dla graczy, więc lipa. Okej. Skorpion z kozła. Skorpion z kozła na przedramieniu, bez patrzenia. Gość jest niewysoki i to jest naprawdę dużo lepszy wsad od tych wszystkich, które tutaj na razie widzieliśmy. I tutaj bez problemu jestem w stanie dać dziewiątkę, dziesiątkę, jak ktoś mu da, to się też nie obrażę, naprawdę spoko. 9, 10, co mu tu dadzą? Czysto?
No, nie pokazali. Tutaj niestety za małe mamy pole widzenia, ale dziewiątkę jestem w stanie dać za tego Skorpiona. No i dostaję dziesiątki, dziewiątki, ok, wszystko się zgadza. Nie będę się tutaj z tym absolutnie kłócił. No super, w końcu w miarę oceniliście. Idziemy dalej i zobaczymy sobie odpowiedź Dominika Gonzaleza. No i Dominik bierze tutaj oczywiście, będzie skakane nad kimś, czyli gość na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, na 5 wsadów będzie miał 4 push-offy. Według mnie powinno być w regulaminie, że za położenie takie bezczelne położenie piłki na szyi, głowie i tak dalej powinno być coś ujemnego. Pół punkta, punkt, nieważne. Według mnie jak ktoś robi przez cały konkurs perfidnie, powyżej iluś tam procent tych wsadów z głowy, też powinno to być niżej oceniane, nie? No i zobaczymy sobie na jego odpowiedź. I Skorpion, tak w sumie myślałem, bo też jest w stanie tego Skorpiona robić. Widzieliśmy to wiele razy na klipach Dunkademics, ale również o ile ten Skorpion był naprawdę chyba nieźle wykonany, tak, nieźle był wykonany, mocno, czysto, to jednak jest to Skorpion. Ja to powtarzam nawet, wiele razy powtarzałem, jak Grabo to robi. Wiele osób na świecie robi Skorpiona. O kurwa, dobrze, wysoko był widać, no. Wiele osób robi Skorpiona, ale tak naprawdę przy naskoku lewa, prawa, z nienaturalną rotacją w prawą stronę, jak u Kilganona, który właśnie to wymyślił, to wygląda najlepiej, to jest prawdziwy Skorpion. I dostaje tutaj dziewiątki. I według mnie dobrze, no też bym dał dziewiątkę za to. Dałbym tak samo jak za wsad CJ Championa, aczkolwiek wsad CJ Championa zasługuje na takie pół więcej, bo jest z kozła, jest naprawdę trudniejszy. Tutaj niestety, no on może pomarzyć, że bez kogoś jest w stanie wykonać ten wsad. No i pora na ostatni wsad Christophera. Brzmi dumniej, nie? CJ a Christopher, dwie inne osoby. No dobra, dawać, dawać, nie udawać. Okej, ten mu mówi, jak ma trzymać, koszyczek na łeb, bo muszę cię pierdolnąć mocno w ten łeb, żeby skoczyć wysoko. No kurde, panowie, proste ręce, jedna ręka, chociaż 20 cm nad głowę i naprawdę nie będę tutaj strzępił ryja. Ale jak na jednym konkursie na 10 wsadów widzę 8 czy 9 push-offów, 8. Matko bosko kochano. What have we done? Co się stało? Kiedyś czasy And One'a, czasy Slam Nation i tak dalej. Tam nikt nie myślał nad skakaniem, nad Kurwa. A poza tym, o, jeszcze jeden konkurs będzie do ocenienia. Wczoraj Bartek Szwed wygrał z Lipkiem i Dargajsem, aczkolwiek tyle, co tam baboli było w tym konkursie, to aż mnie ściska. Jak pisali, że Lipek ma 1,75 m wzrostu. Masakra. No i pierwsza próba. Okej. Próba dwóch łokci. Nie wiem, czy on to wsadzi. Nie mam pojęcia. Naprawdę regularnie ten wsad, tak regularnie, regularnie, że na konkursach, że wkładał te łokcie, no to wkładał tak w miarę. W miarę. Kilganon, no to ostatnio na konkursie w Chinach też włożył. Kilganon, wsadzał jeszcze Rivera, Lipek też tam próbował i tak dalej, ale naprawdę mało osób jest w stanie zrobić czysto tą pakę, żeby właściwie wsadzić te dwa łokcie, nie dosuwać drugiego. Druga próba, zobaczmy sobie, łapa się zgadza, bark się zgadza, dość krótki nabieg. Okej, teraz nawet nie było blisko i mamy drugie pudło. I co teraz? Jeszcze jedna próba, trzy próby? Chyba tak. Chyba tak, ale ja nie wiem, czy w ogóle jest sens tutaj robienia takiej paki w sensie dwa łokcie. Jest zmiana wsadu dalej, perfidnie piła na łeb. No cóż, spójrzmy sobie, co z tego chociaż zrobi. Double up nie, łokcia spróbuję nie, dwa łokcie. Sam nie wiem, w sumie trochę zwalił już na sam koniec. Zmieniając w ogóle ten wsad, trzeba było coś robić takiego. Okej. Tyłem, reverse nad stojącą osobą. W sumie lepsze to na pewno niż double up, nie? Aczkolwiek według mnie mógł to zrobić w swoim stylu od razu. I właściwie to tyle, bo naprawdę ten wsad u niego dobrze wygląda, ale tutaj skoczył dramatycznie chujowo, wykończył to też dramatycznie chujowo. To jest podobny wsad, co Grabo zrobił na Kłaju ostatnio i te słaby wsad. Dopóki to nie jest zakręcone jak reverse windmill albo konkretnie wjebana wysoka pompa, to wygląda to po prostu wygląda, nie? No i teraz decyzja. Kto wygra? 8, 8, 9. Ja bym za to dał, nie wiem, siódemkę też była zmiana. Siódemkę. No i co? Kto zostaje zwycięzcą? Podejrzewam, że różnica będzie bardzo mała. No i co? Tam trwa liczenie. I kto wygrywa?
Kto wygrywa? Dominik Gonzalez, jest na niego zbliżenie i chyba on wygrywa, tak? Tak, on wygrywa. Tam sobie jeszcze na paczkę poleciał. Tyler Curry już przebrany, wyjebane totalnie. Pizdę ma na to. Widać. No i co? Dominik Gonzalez wygrywa. To teraz może jakieś podsumowanie ode mnie, co ja o tym myślę. Dobra. Co by się nie działo, co by się nie działo. Co jeszcze na koniec musi być skok głową? Głową, okej, skaczesz wysoko i tak dalej. Ale co by się nie działo. Według mnie lepszym dunkerem ogólnie w całym konkursie był CJ Champion. Przede wszystkim no miał te wsady z kozła, chociaż tam dwa, miał tego Skorpiona, miał tą 3-6, miał nawet tego Windmilla słabego, bo słabego, ale jednak większość wsadów tutaj Gonzaleza była oczywiście z głowy. Pomimo tego, że to nie były najgorsze wsady, były naprawdę na lepszej wysokości może niż u CJ'a. Wykończenie na przykład Skorpiona tutaj petarda, ale czy powinien wygrać? No, ciężka sprawa. No, musicie sami mi też powiedzieć, co myślicie o tym, czy powinny być punkty ujemne za robienie masę tych push-offów. Zresztą CJ Champion też robił dużo tych push-offów, no ale miał jednak więcej tych wsadów też z kozła niż Dominik Gonzalez. Tyle, nie mam nic więcej do powiedzenia na temat tego konkursu. Nie mogę powiedzieć, czy to był jakiś super słaby konkurs, nie mogę powiedzieć, że to był super dobry konkurs. Dzięki wielkie, że jesteście. Widzimy się już niedługo. Myślę, że już jutro albo pojutrze wrzucę konkurs wsadów. Skąd wrzucę? Z Bibola. Tam to dopiero były jaja. Konkurs na koszu 2,90, który, uwaga, w połowie konkursu się ugiął, złamał i na chwilę spadł chyba na 2,85 i były po prostu jaja przez chwilę. Dzięki wielkie, na razie, do usłyszenia. Subskrybujcie, zostawcie komentarz. Siema.